Witajcie! Dziś znów wstałem wcześnie rano, żeby pokazać Wam, jak wygląda dzień z życia osób, które wykonują jeden z najtrudniejszych zawodów, jakie znam. Kontrolerzy biletów, bo o nich mowa, to zawód potrzebny, ale niestety nielubiany, gdyż kojarzy nam się głównie z karaniem. Chociaż tak naprawdę ma być jedynie motywacją do posiadania ważnego biletu. Czy na przykład tak samo oceniamy personel lotniska, promu, pracowników i obsługę teatru czy kina w momencie, kiedy oczekują od nas okazania ważnego biletu? Praca kontrolerów to zajęcie dla twardzieli i bohaterów kina akcji, bo kontrolerzy nieustannie narażeni są na presję i stres. Walczą z kombinatorstwem, przemocą fizyczną, przemocą werbalną, niechęcią społeczną, a nawet, o czym przekonacie się w dzisiejszym odcinku, z pogodą. Dodatkowo część pasażerów na kontrolę reaguje przemocą fizyczną, a na niebezpieczeństwo narażone są w tym zawodzie również kobiety, bo jak widać, dla chuliganów nawet płeć nie ma znaczenia. To zawód, wokół którego krąży wiele mitów, wiele stereotypów i wiele legend. Czy są prawdziwe? Przekonamy się o tym m.in. dzięki dzisiejszemu odcinkowi. Zgodnie z obietnicą kontrolerzy odpowiedzą również na pytania, które zadaliście im na fanpage'u. Także nie ma co przedłużać, startujemy! Znajdujemy się właśnie na terenie balkonu przy dyspozytorni kontrolerów. Za moimi plecami będziecie widzieli za chwilkę dyspozytornię, miejsce, w którym kontrolerzy rozpoczynają i kończą pracę, ponieważ tutaj przychodzą po to, żeby po pierwsze podpisać listę obecności, po drugie pobrać urządzenia kontrolerskie, ale również podlegać kontroli trzeźwości. Następnie uzyskują wszystkie wymagane dokumenty i rozpoczynają pracę, a później po wykonaniu pracy wracają znowu w to samo miejsce. Także można powiedzieć, że jesteśmy w tym momencie w sercu pracy kontrolerów. I jak widzicie, praca rozpoczyna się od wizyty przy tak zwanym okienku. Tutaj kontrolerzy podpisują listę obecności, podpisują odpowiednie dokumenty, podlegają kontroli trzeźwości, odbierają sprzęt i z takim wyposażeniem wyruszają na miasto. Dodatkowo jeszcze ceduła, w której wypisują kolejne przeprowadzone kontrole. I razem z nimi dzisiaj wyruszymy w podróż, wyruszymy do ich pracy, zobaczymy, jak przebiega kontrola z punktu widzenia kontrolera, bo bardzo często, nie ma co ukrywać, jako pasażerowie nie zwracamy na to uwagi. Idziemy na przystanek i ruszamy. Pierwsza kontrola nie była bardzo spektakularna, dlatego że mieliśmy tylko jedną parę, która podróżowała, natomiast myślę, że można na tym przykładzie opowiedzieć o tym, że kontrolerzy w momencie, kiedy wsiadają do pojazdu, w którym, jak widzieliście, byli już pasażerowie, mogą kontrolę rozpocząć od samego początku, mając na uwadze to, że pasażerowie mieli wystarczającą ilość czasu. Tutaj wsiadamy do pierwszego wagonu, więc kontrolerzy w takim momencie obserwują pasażerów, widzą, którzy już byli w pojeździe wcześniej, którzy wsiadają z nimi i wtedy wiedzą też, od których pasażerów mogą oczekiwać posiadania biletów, a którzy potrzebują trochę czasu, żeby je skasować. Tutaj większych problemów nie było. Jak widzicie, I kontrola przebiega w sposób całkiem przyjemny, jeżeli każdy ma bilet, nie ma żadnego problemu. Jest uprawnienie do ulgi, nie ma kłopotu. I kolejny tramwaj, przesiadamy się, wsiadamy do kolejnego. I tutaj już kontrolerzy widzą, którzy pasażerowie wsiadają do pojazdu, wiedzą, którzy jechali nim wcześniej, więc wiedzą, od kogo, czego można oczekiwać. Skasowanie kontrolki, jednocześnie to jest ten moment, w którym kontrolerzy mogą rozpoczynać kontrolę, dają jeszcze chwilę pasażerom, tak żeby nikt tutaj nie miał wątpliwości, że nie było czasu na skasowanie biletu i rozpoczynamy kontrolę. Jak widzicie, tak wygląda kontakt pasażera, który ma ważny bilet, ma ważną legitymację do jazdy. Polega on tylko na tym, że po prostu okazujemy bilet i tyle. Nic nas więcej nie interesuje. Zmieniamy środek lokomocji, wsiadamy do kolejnego autobusu i jedziemy. Chwila na skasowanie biletów. Widzimy, że pasażerowie już siedzą, zajęli miejsca, co jest ewidentnym znakiem, że nie interesuje ich to, żeby kasować bilety. I ruszamy, rozpoczynamy kontrolę. Jak widzicie, kontrolerzy pokazują legitymację, przeprowadzają kontrolę. I tu jest ciekawy przykład, proszę bardzo. Pan, który dopiero w tym momencie wstaje, żeby skasować bilet, a jak wiemy, jechał tym pojazdem wcześniej. No niestety ta sytuacja zakończyła się wręczeniem mandatu. Przejazdy, czego byłem świadkiem, to również okazja do tego, żeby rozmawiać z kontrolerami, okazja do tego, żeby zadawać im pytania. Kontrolerzy starają się udzielać informacji. Tutaj pani pytała się o to, jak dojechać w jakieś inne miejsce. Uzyskała odpowiedź od kontrolerki bez żadnego problemu. Kolejny pojazd, kolejne kontrole. I tutaj się okazało, że niestety pan miał owszem migawkę, natomiast miał wykupioną migawkę na strefę tą obejmującą miasto, czyli strefę pierwszą, natomiast my autobusem wjechaliśmy w strefę poza miastem, czyli powinien mieć wykupioną migawkę na strefę drugą. Niestety ta sytuacja również zakończyła się mandatem. I teraz przykład na to, co znaczy niezwłoczne skasowanie biletu w momencie, kiedy tego biletu na początku nie mamy. Jak widzieliście, pasażerka wsiada, od razu idzie do biletomatu, kupuje bilet, kasuje ten bilet, zajmuje swoje miejsce i teraz kontrolerowi nie pozostaje nic innego, jak tylko sprawdzić, czy ten bilet, który został zakupiony i skasowany, jest biletem odpowiednim dla danej strefy na przykład, czy jest po prostu właściwy. Wszystko było w porządku. Czas na chwilę biurokracji. Kontrolerzy starają się wykorzystywać czas do tego, żeby uzupełniać różne niestety biurokratyczne elementy ich pracy. Muszą potwierdzać to, że przeprowadzili kontrolę, wpisywać godziny, pojazdy, w których tego dnia pracowali. I zmieniamy pojazd, ruszamy w trasę i znowu widzicie ten moment, kiedy drzwi się otwierają, kontrolerzy w tym momencie obserwują pasażerów, widzą, którzy z nich byli zainteresowani skasowaniem biletu, widzą, że już nikt nie planuje kasować biletu, więc mogą spokojnie rozpocząć kontrolę.
I wsiadamy do kolejnego autobusu, tym razem był to autobus obsługujący linię również zgerską, szóstka. I widzicie pana po lewej stronie, który już jechał pojazdem wcześniej, w momencie kiedy kontrolerzy wsiadali, kontrolerzy o tym doskonale wiedzą. Rozpoczynamy kontrolę, pan siedzi, nie jest zainteresowany skasowaniem biletu, a to będzie osoba, która jechała tym pojazdem bez ważnego biletu i niestety zakończyła podróż wystawionym wezwaniem. Ale widzicie, myślę, że to jest fajne podejście w momencie, kiedy pasażer wie, że nie skasował biletu, wie, że wina jest po jego stronie, nie awanturuje się, daje dokument i umożliwia tym samym kontrolerowi normalną pracę. Chwila przerwy. Dla kontrolerów to też jest bardzo ważne, bo jeżdżą nieustannie, więc korzystają z punktów socjalnych, takich samych jak nasi pracownicy. Jest tu okazja do tego, żeby napić się czegoś ciepłego i zimnego, w zależności od pory roku. Okazja do tego, żeby też załatwić swoje potrzeby. Przerwa nie trwa długo, ponieważ już trzeba wracać do pracy. Czeka na nas autobus, którym pojedziemy dalej. I znowu okazja do tego po przeprowadzonej kontroli, żeby po prostu porozmawiać z pasażerami. Powiem Wam, że byłem dość mocno zdziwiony tym, jak sympatycznie takie rozmowy mogą przebiegać. Kolejna sytuacja, widzicie młodą pasażerkę, która wsiadła do pojazdu z telefonem przy uchu, rozmawia z kimś, nie była zainteresowana kasowaniem biletu, usiadła, zajęła miejsce, rozmawia dalej przez telefon. Kontrolerzy obserwują takie sytuacje, widzą, że pasażerka nie jest zainteresowana skasowaniem, pojazd rusza, więc przystępują do kontroli. Niestety młoda pasażerka nie miała ani, ten <laughs> gest zresztą to pokazuje, nie miała ani ważnego biletu, ani dokumentu. W związku z czym dość specyficzna sytuacja, kontroler prosi o numer telefonu, najpierw o dane osobowe, a następnie o numer telefonu do osoby, która mogłaby potwierdzić tożsamość gapowiczki. Dzwoni do rodziców i tutaj rodzice zweryfikowali informację o tym, że rzeczywiście dane, które pasażerka podała, są prawdziwe. Kolejna kontrola, teraz przesiedliśmy się do tramwaju. Po lewej stronie dwoje osób. Mężczyzna jechał bez ważnego biletu, również otrzyma wezwanie do opłaty dodatkowej. To, co chciałbym Wam pokazać, to zobaczcie, ile z takich sytuacji kończy się w sposób zupełnie normalny. Teraz będzie sytuacja, która no, troszeczkę wymknęła się spod kontroli. Wsiadamy do pierwszego wagonu. Niestety kręciłem to wszystko z tyłu, rzecz się będzie działa z przodu. Możecie zobaczyć kontrolerów, którzy wsiadają. Znowu oni wiedzieli, którzy pasażerowie wsiadali, którzy jechali wcześniej i sytuacja na samym początku, w momencie, kiedy kontroler podchodzi i tutaj się zaczyna. Pasażer próbuje najpierw już po ogłoszeniu kontroli skasować bilet, a później próbuje uciec z tramwaju. Co więcej, zaczął się szarpać i krzyczeć na cały głos, że to kontroler go zaatakował. No jak widzicie, kontroler nic tutaj nie robi, poza tym, że po prostu uniemożliwia mu opuszczenie pojazdu.
Na szczęście moja interwencja, to, że byłem z kamerą, spowodowała, że mężczyzna przestał się wyrywać i poddał się karze, przekazując dokument. Zresztą jego kolega również jechał bez ważnego biletu, obaj zostali spisani. I kolejna sytuacja, w której pasażerowie pytają naszych kontrolerów o radę, o pomoc. No i kolejna przykra sytuacja, w której znowu pan jechał bez ważnego biletu. Na szczęście udało się przekonać go do tego, żeby zajął miejsce i spokojnie spisać tutaj wezwanie. Ale inna sytuacja, pani z tyłu z uśmiechem, bez problemu okazuje bilety, także te osoby, które jeżdżą z ważnymi biletami, nie mają się czego stresować. Kolejna sytuacja, obserwujemy, pasażerowie zajęli miejsca, nie są zainteresowani skasowaniem biletów, rozpoczynamy kontrolę. Trzeba przyznać, że student, który zajmuje miejsce po lewej stronie, uczył się ewidentnie do czegoś i był zaskoczony kontrolą, natomiast nie był zaskoczony tym, że jego migawka była nieważna, poddał się normalnie procedurze i również niestety, ale otrzymał wezwanie do zapłaty opłaty dodatkowej. I to jest właśnie wręczenie dokumentu. Kolejna sympatyczna rozmowa na przystankach, także zauważcie, że z kontrolerami da się współpracować, da się z nimi normalnie, normalnie żyć.
Słuchajcie, w tym miejscu kończymy pierwszą część odcinka poświęconego kontroli biletów. Mam nadzieję, że ta wspólna jazda, to, że towarzyszyliście niejako nam w kontroli biletów dzisiaj w różnych pojazdach, w różnych sytuacjach, wraz z moim komentarzem troszeczkę wyjaśniła różnych sytuacji, pokazała, w jaki sposób pracują kontrolerzy biletów, pokazała te sytuacje związane na przykład z tym, jak kontrolerzy obserwują sytuację w momencie, kiedy rozpoczynają kontrolę, czy jak wsiadają do pojazdu, że widzą tych pasażerów, którzy jechali wcześniej, więc mieli czas na to, żeby skasować bilety, obserwują tych, którzy wsiadają, patrzą, jak oni się zachowują, czy po ich zachowaniu widać to, że w ogóle są zainteresowani skasowaniem biletów, czy nie. Myślę, że taki przejazd z komentarzem to jest coś, co może troszeczkę otworzyć oczy i pokazać różne sytuacje, z którymi możemy mieć wątpliwości albo które możecie czasem pytać. I w tym miejscu kończymy tą część. Zapraszam Was do drugiej, która będzie poświęcona już spotkaniu z kontrolerami biletów. Poznacie tych kontrolerów, z którymi jeździliśmy, a oni również opowiedzą Wam o pracy i co najważniejsze, odpowiedzą też na pytania, które zadawaliście na fanpage'u. Także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was po prostu do obejrzenia drugiej części tego odcinka. Do zobaczenia!